Hello there, dzień dobry wieczór, z tej strony Franek czternaście Karka. Witam was w kolejnym odcinku gotowania z Frankiem. Gotowania. Dzisiaj sobie zrobimy jagodzianki. Zrobimy sobie jagodzianki. Roz, rozmrożone mam jago, jagódki. Czarne jagódki, mieszkamy w lesie zielonym. I tak, i zaczynamy od, od tego, że zrobimy sobie rozczyn, taki drożdżowy, drożdżowy roż, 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 rozczenio, rozczeniowy roz, rozczyn. <laughs> Kurczę. O. Zrobimy tak, że sobie damy drożdży tutaj dwadzieścia gram. Może wam od razu przeczytam. No. Liczba porcji pięć jagodzianek. Czas przygotowania piętnaście minut. Czas wyrastania ciasta godzina dwadzieścia minut. Czas pieczenia jagodzianek dwadzieścia pięć minut. Pół szklanki ciepłego mleka, dwie łyżki cukru, cukru, dwie łyżki cukru oczywiście, dwadzieścia gramów świeżych drożdży, pełna łyżka mąki, składniki na ciasto, łyżka masła, dwa żółtka średnich jajek, szklanka mąki z czubem pszenna tortowa, pięć łyżek jagód lub więcej. Coś takiego. Coś takiego. Um, no i pieczenie sto siedemdziesiąt stopni. Środkowa półka z opcją pieczenia góra-dół. Czas pieczenia około dwadzieścia pięć minut. No i tak. Jaja sobie, jaja sobie wyj-, wyjąć wcześniej z lodówki, mleko też oraz masło również. Wyjąć wszystko wcześniej z lodówki, jak się ma w lodówce, jak się trzyma w lodówce. <laughs> A jak się nie, no to się... No, e, no to zaczynamy, zaczynamy. Drożdże. Sru. Lubię, lubię, lubię drożdże, wiecie, lubię drożdże. Lubię drożdże, bo one są takie dobre, takie smaczne, jak się połączy je dodatkowo, dodatkowo z cukrem czy z mlekiem. Nieraz sobie można takie coś wypić, tak. Drożdże, <laughs> drożdże z cukrem i z mleczkiem, no takie, Takie pyszne, takie pyszne. Bądź też jeszcze miodu do tego dodać. No to, to inaczej. Ale my teraz, ale my teraz nie będziemy mówić o tym, tylko po prostu przygotujemy <clears throat> przygotujemy sobie po prostu. No niestety, no mleko jeszcze jest zimne, jeszcze jest zimne mleko. Mam takie szklane, w szklanej, w szklanej butelce mleko. To nie jest, to nie jest byle co, to nie jest byle... To nie jest właśnie byle co, to się bardzo szybko psuje. Dlatego, dlatego to wleję sobie do szklaneczki, a mleko zostawię. Tak, wleję sobie do szklaneczki, a sobie mleko schowamy do lodówki, bo o, około tyle, około tyle będzie. A resztę sobie schowamy do lodóweczki, żeby się nie popsuło tak szybko, bo to naprawdę się szybko psuje. Dzień nadchodzi, dzień nadchodzi, idziemy na jagody. Dobra, a nasze czarne serca, czarne serca biją nam radośnie. Bum, tarara, bum. Dobra. Połączmy zatem drożdże, mleko oraz cukier w nieodłączny, nieodłączną, w nieodłączne tango, tango gotowania. Zaczynamy bailando, bailando. Damy jeszcze to. Troszkę więcej cukru. Troszkę więcej cukru będzie. Pomoże na pewno drożdżom się ten. A teraz jeszcze ogrzejmy mleczko, ogrzejmy. Ogrzejemy mleczko. <laughs> Nie mam na to czasu.
Oczka mamy czarne, buźki granatowe, a sukienki są zielone i seledynowe. A kiedy dzień nadchodzi, dzień nadchodzi, idziemy na jagody, na jagody, a nasze czarne serca, czarne serca biją nam radośnie, bum tarara bum.
Dobra. Także w miarę ogr- ogrzane już mleczko e, e, ląduje, ląduje właśnie tutaj.
Idziemy na jagódki, wysmaruję jagódki do kosza połowę, a resztę trochę sobie zjemy.
Elegancko. I teraz czekamy sobie. O, zaraz poczekamy, aż się to wszystko elegancko nam tutaj rozpuści i zamieni się, e, zamieni się w bajorko takie, które można będzie wykorzystać potem do celu wzrastania. W celu wzrastania właśnie. Cukier, mm, cukier, mleko i drożdże. To jest, to jest kombinacja, to jest, to jest tango, które wzrasta. Wzrastanie y, po prostu życia. Życie, wzrasta życie. Wzrasta życie, jak się należycie wszystko tutaj da. Należycie wszystko się da. Także em, b, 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 dobra. Teraz sobie dajemy tak, że pełna łyżka mąki, czyli pełna łyżka. Mamy mąkę e, pszenną typ pięćset pięćdziesiąt. pięćset pięćdziesiąt tortowa, e, luksusowa, luksusowa, czy jakoś, luksusowa mąka. Ja nie wiem, ile tego luksusu jest w tej mące, że jest taka luksusowa, ale no zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, zobaczmy. Pełna łyżka, pełna. Dobra. Jest bardzo pełna łyżka. Bardzo pełna. Mógłbym rzec, że za pełna. Za pełna łyżka. Dobra. Rozmieszamy tutaj elegancko wszystko. Bez najmniejszych problemów. Żeby się to wszystko tutaj nam... O. Elegancko. Elegancko. No i potem zobaczymy, co z tego nam wyrośnie.
Oczywiście odstawimy trochę, odstawimy trochę maniany, nie, no, nie, nie maniany odstawimy, ale odstawimy trochę e, na chwilę ten rozczyn, żeby się tam trochę, żeby to wszystko, żeby to wszystko zazębiło się w taką jedną całość. I dopiero wtedy będziemy robić ciasto. Robić ciasto, po, po którym nam wyrośnie takie wielkie ciasto. Wielkie ciasto nam wyrośnie. No i... <laughs> Nie no, trochę, trochę mi odbija. Trochę mi odbija. W dekiel mi bije. Ale... Ale to już jest tak, to już jest norma. To już jest norma. To jest naturalne u mnie. Naturalna cecha, która powoduje, powoduje u innych no, zniesmaczenie, może zniesmaczenie. Dlatego, <laughs> dlatego trzymajmy się ramy, a się nie posramy. <laughs> Ojejku, ojejku, ojejku. Ojejku. Ojej. Ale jaja. Dobra, że tak powiem, jaja należy umyć. Wsyp, zaraz wsypiemy szklankę mąki do naszego rozczynu i tak myjemy jaje. Jaje dwa są umyte. Jaje dwa, jaja dwa, jaje dwa. I teraz ja y, daję tutaj y, masła. Masła. Łyżkę, łyżkę masła, cyk, do rozczynu y, wsypujemy, tak jest. Tutaj może nawet jeszcze, jeszcze nad wyraz, troszkę jeszcze damy tutaj, o, odrobinę jeszcze masełka, jeszcze masełka troszkę. Tak, jeszcze troszkę masełka, dobra. Po prostu mieszanie, mieszanie, mieszane, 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 mieszanie, mieszanie, nie. Mieszaj mi, nie, mieszaj. Dobra. Ale dobra, najpierw damy, damy najpierw żółtka. Wiecie co, damy najpierw żółtka. Żółtka jajek. Żółte jajek. Żółtka jajek. Dobra. Dajemy tak, że cyk. Kurde mordy. Oj w dupę jeża. Aje. Dlatego mamy drugie jaje, drugie jaje, bo mi całe jaje wpadło tutaj i całe jaje, no całe jaje, no całe jaje, no całe jaje, całe jajca mi wpadły.
Proszę bardzo, teraz trzeba uważniej, uważniej to robić, żeby mi nie wpadło jajo znowu całe. Oczywiście musimy też się wystrzegać różnych skorupek. Roz, skorupek się musimy wystrzegać w jaju, żeby nie było w cieście samych skorupek, żeby nam nie szelościło skorupkami. Oczywiście. No i uwaga, uwaga, drugie, drugie jaje. Drugie jaje. Drugie piękne jaje tutaj się znajduje. Oczywiście, żeby nie być gołos-, gołosłownym, dajemy drugie żółtko do naszego ciasta. I zaraz nadeszła ta wiekopomna chwila, kiedy wsypujemy po prostu em, mąkę. Mąkę wsypujemy, uwaga. Tylko nie wiem, będzie, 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 będzie troszkę nachylimy. O, i gitara może być. I teraz, i teraz tak, teraz, teraz tak, teraz robimy wszystko, żeby to po prostu rozmieszać, rozbełtać i po prostu, żeby uzyskać tym samym piękno tego ciasta. Tego ciasta piękno, żeby uzyskać, to trzeba się troszkę napocić, napocić, napocić. Okej. Troszkę trzeba. Jesteśmy jagódki, czarne jagódki, mieszkamy w lesie zielonym. Oczka mamy czarne, buźki granatowe, a rączki są zielone i seledynowe. A kiedy dzień nadchodzi, dzień nadchodzi, idziemy na jagody, na jagody. A nasze czarne serca, czarne serca biją nam radośnie, bum tarara bum.
A kiedy dzień nadchodzi, dzień nadchodzi, idziemy na jagody, na jagody, a nasze czarne serca, czarne serca biją nam radośnie, bum tarara bum. Dobra. Uwaga, i troszkę. Dobra, mamy ciasto. Widzicie, tak wygląda oto ciasto. Tak wygląda oto ciasto. No i zostawiamy je, ażeby sobie urosło. Żeby sobie pięknie urosło to ciasto. Żeby sobie prześlicznie urosło. A potem zajmiemy się następną częścią tego naszego tutaj, prawda, spektaklu. Na, następna część spektaklu będzie o uformowaniu jagodzianek, formowaniu ich i dostarczaniu jagód prosto do ciasta brzuszka, do ciasta brzuszka. Dobra. I proszę Państwa, widzę, że tutaj mamy jajo. Nam wpadło jaje. Widzicie? Dlatego tutaj na, na waszych oczach zdrowie pijemy za pomyślność naszego ciasta. Ach, dobra. Jajo wypite. Wypite jaja. Jaja są wypite. I widzimy się po przerwie, jak urośnie nasze ciasto. O. Proszę Państwa, musicie, musicie jeszcze troszkę poubijać to ciasto, żeby to nie była taka sapa, tylko żeby się po prostu ciasto samo odklejało od rąk. Wtedy będzie wyrobione elegancko. Właśnie sobie to wyrabiam już jakiś czas. Poza, poza kamerami, można tak powiedzieć. Ale teraz włączyłem, żeby wam to przekazać. Przekazać tą tajemną wiedzę, żeby to, żeby to się udało, a nie żeby...
Elegancko, proszę Państwa. Ciasto normalnie zeszło mi z rąk. Zeszło mi z rąk na... Po prostu ciasto do ciasta się przylepiło teraz. Bo wcześniej się lepiło do rąk, a teraz z rąk do ciasta. Będzie piękna jagodzianki. Czas na jagodzianki. Będą przepiękne jagodzianki.
Idziemy na jagody, na jagody, a nasze czarne serca, czarne serca biją nam radośnie.
Dobrze, proszę Państwa, jesteśmy z powrotem. Ciasto troszkę nam urosło i dlatego rozpoczynamy jagodowe szaleństwo. Dzień nadchodzi. Tutaj sobie zrobimy kulkę. Troszkę to, troszkę to będzie taki jakby pieróg. Tak. Jak taki trochę pieróg. I dajemy jagódki do środka. Na Discord, kurde, był włączony. Dobra, teraz jagódki. Są jagódki mrożone. O, żeby. Ojej. Rozsypują się jagódki. Elegancko. <laughs> Można powiedzieć, że to takie pierogi będą. Pierogi.
Jagodzianka, taki pieróg taki. Można powiedzieć dinozaur. Dinozaur. Dobra. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Pozdrawiam oczywiście, pozdrawiam wszystkich z mojej, z mojej pracy. Pozdrawiam, pozdrowienia. Tak jest, pozdrowienia są. Dobra. No mało, mało trochę, mało zrobiłem. Będzie taki jeden wielki. Jagodowe szaleństwo. Jak mówię, no trochę trzeba więcej, trzeba trochę więcej, więcej tych, więcej ciasta zrobić, żeby to miało ręce i nogi. <laughs> Dobra, no i takie pierogi, to będą takie pierogi, pierogi jagodziankowe, taki piróg, wielkie pirógi. I w ogóle, ludzie, to jest tak, sto siedemdziesiąt stopni na dwadzieścia pięć minut. No i niedługo wstawiam i, i widzimy się za momencik. Dobrze, proszę Państwa, wrzucamy, wrzucamy do piekarnika na dwadzieścia pięć minut. dwadzieścia pięć minut, sto siedemdziesiąt. Tak to wygląda.
Elegancko to wygląda, powiem wam. Bardzo to mnie cieszy, że to naprawdę takie wielkie, wielka jagodzianka. Trochę sobie poczekamy. Poczekamy sobie troszkę. Troszkę trzeba sobie poczekać, aż wystygnie, więc widzimy się po przerwie. Dobra, to sobie spróbujemy jagodziankę. Zobaczmy środek. Tak to mniej więcej wygląda. Zobaczymy. To gorące jeszcze, to jeszcze gorące. Mm. Ale bardzo smaczne. Oczywiście świeże jagody byłyby dużo lepsze, ale te mrożone, no takie mrożone, najlepiej to te właśnie świeże. Świeże z lasu. Mm, to wtedy jest dobre. Mm. Ale dobre są, dobre. Jeszcze coś bym, jeszcze bym coś tam dorobił, jakiś tam lukier czy coś, bo lepiej chyba lukier niż, niż po prostu cukier puder, ale i tak jest dobre. Także dziękuję Państwu za uwagę i bywajcie do kolejnych kulinarnych przygodach kulinarnych. Bardzo dobre, aż sobie, aż sobie zjem całą jagodziankę. Mm, mm, mm.
Bywajcie, cześć, cześć.